Szczęść Boże! Pozdrawiam serdecznie z Kamerunu, z miejscowości Kombu. Mam na imię siostra Izabela. Jestem siostrą służebniczką Najświętszej Marii Panny Niepokalanie Poczętej. Na misjach w Kamerunie posługuję od 2007 roku. 4 lata jestem tutaj w Kombu, w przedszkolu, a także przy formacji jako wychowawczyni postulatu. Chciałam bardzo serdecznie podziękować za pomoc, jaką otrzymaliśmy dla Julei, dziewczyny, która mogła się uczyć dzięki wsparciu Młodzieżowego Wolontariatu Misyjnego, wsparciu finansowemu i wsparciu modlitewnemu. Jesteśmy bardzo wdzięczni jako siostry za tę ogromną pomoc dla naszej dziewczyny, która w tym roku zdawała maturę i mamy nadzieję, że będzie mogła zrobić coś ze swoim życiem dalej, żeby po prostu służyć wiedzą, jaką zdobyła. Jest to dziewczynka głuchoniema, która w wieku 7 czy 8 lat zachorowała i niestety choroba nie była dobrze wyleczona, w związku z czym odbiło się to uszczerbkiem na jej zdrowiu, ale dzięki swojej silnej woli potrafiła skończyć szkołę podstawową, normalną dla zdrowych dzieci, jednak nie umiała ukończyć liceum. Dostała się tutaj do diecezji Bafoussam dzięki mojej współsiostrze, siostrze Françoise, która znalazła dla niej szkołę średnią, specjalną szkołę dla głuchoniemych, co jest taką ogromną ciekawostką, że dyrektorem tej szkoły jest pan, który mówi, ale nie słyszy. Jego żona mówi i słyszy i mają siódemkę wspaniałych dzieciaków, które mówią i słyszą. No jest to więc coś niesamowitego, że to małżeństwo podjęło się poprowadzenia szkoły prywatnej dla dzieci niesłyszących, po to, żeby mogły dostać właśnie poziom maturalny. Niestety w Kamerunie jeszcze nie mamy studiów na tym poziomie, ale wielu z nich też wyjeżdża za granicę, żeby kontynuować naukę, a później wracają, żeby pomóc innym, którzy są w podobnej sytuacji. Czuję się otoczona opieką, wie, że nie jest sama, wie, że młodzież ją wspiera i jest to taką ogromną zachętą do wkładania wysiłku w codzienną naukę, co nie jest dla niej łatwe. Tutaj ten system edukacyjny nie jest tak bardzo rozwinięty jak w Polsce, aczkolwiek ona sobie doskonale radzi.
Ma ona ambicje, żeby zrobić coś ze sobą w życiu, żeby stać się kimś, żeby być też niezależną finansowo, żeby móc też wesprzeć swoją własną rodzinę i później pomyśleć o swojej własnej drodze. Mówi: najpierw szkoła, potem wszystko inne.